Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale. Jak widzicie, jesteśmy dzisiaj w Simscrafcie, słuchajcie. Ale dzisiaj nie będzie to kolejny odcineczek Simscrafta, tylko będę trollował Bellę znowu, słuchajcie. Ale za chwileczkę powiem wam, jak będę ją trollował. Na razie chcę zjechać z tej zjeżdżalni, słuchajcie, tutaj do wody. Ale wy, zanim ja to zrobię, musicie zostawić łapeczkę do góry, żeby mi się udało, słuchajcie. Także 3, 2, 1, zostawiacie łapę do góry, zjeżdżam. Wow, dobra, okej, udało się. <laughs> Słuchajcie, wykopałem się. Dobra, zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie mój kanał i wpadajcie na vitoshop.pl po epicki niezbędnik gamera dla fanów Vito, słuchajcie. A dzisiaj będziemy trollowali Bellę jako dinozaur. Tak jest, będziemy dinozaurami. Później zespełnimy tutaj bardzo dużo dinozaurów, także no myślę, że się uda troll, słuchajcie, że Bella troszeczkę się zdenerwuje tutaj. Także zobaczymy, czy nam się uda, a my lecimy, słuchajcie, do Belli. Najpierw się z nią tutaj przywitać. O, są te niedobre koleżanki tutaj Belli. Dobra, gdzie ona jest? O, cześć Bella! Siemanko.
Cześć.
Cześć, co tam słychać?
Co tam? Po co tu przyszedłeś?
Nic, tak przyszedłem cię odwiedzić, co tutaj porabiasz?
Zapraszam cię. Wiesz co, będę robić przebudowę mojego domu, więc w sumie dobrze, że tu jesteś, mógłbyś mi pomóc.
Przebudowę domu? Po co?
Tak, daj mi drewno.
Ja drewno? Ja nie mam żadnego drewna. Mogę dać ci chlebek.
Dawaj. Nie, chlebek to ja też mam.
No to nie wiem, co ty możesz chcieć jeszcze.
Akurat. Byłam w sklepie.
Ja nie mam nic więcej.
No to ja...
Ale co ty chcesz tu przebudowywać?
A ojej.
Przecież masz odzyskany domek. Ja odbudowałem ci wszystko, pięknie, ładnie tutaj jest.
Ale on mi się znudził i ja sobie go powiększę tutaj, tą stronę.
A, znudził ci się.
Zrobię identycznie jak po tamtej.
<laughs> Dlaczego ty to masz zabarykadowane okna?
No i muszę przenieść... No mam właśnie.
Co tu się stało? Trzeba to zniszczyć.
<laughs> A zostaw mi to, to mi się przyda kiedyś.
<laughs> Ej, Bella, wiesz co? Powiem ci na ucho coś.
Co?
Ty masz tutaj te trzy koleżanki takie. One są strasznie takie, wiesz co, niedobre ogólnie.
No mam. Dlaczego?
Bo one mówiły, że ja jestem brzydki ogólnie i że się im nie podobam.
No ale nie musisz się każdemu podobać.
No wiem, ale one mi powiedziały tak wprost, że a, jesteś taki brzydki, a coś tam.
Tak?
No?
Tak powiedziałem, a jesteś brzydki?
Dlaczego ty niszczysz ten dom tutaj?
<laughs> No bo ten dom już tu nie istnieje, to ja sobie wezmę te drewno.
Musisz im zwrócić uwagę tym swoim koleżankom jakąś.
No dobra.
Dobra.
Okej, to idę.
Dobra, a ja sobie lecę.
Siema koleżanki, bo ja słyszałam, że wy powiedziałyście do Vito, a ty jesteś brzydki.
Dobra, pa.
To nie mówcie tak, a tylko najwyżej powiedzcie samo, że jesteś brzydki. No dobra, to miałam wam przekazać, to pa.
<laughs> Dobra, słuchajcie, Bella coś tam im wyjaśniła. Mam nadzieję, że już więcej nie będę tak mówić. Tutaj jest domek tej Wici, słuchajcie, ale jej na razie tutaj nie ma, nie wiem, gdzie ona jest. Także może się to okaże w kolejnym odcinku. Dobra, ja zamieniam się, słuchajcie, w pierwszego dinozaura, bo mam tutaj kilka. I pierwszego weźmiemy takiego mniejszego. To jest, nie wiem, jak Velociraptor chyba się nazywa. Ale ja nie będę mówił nazw tych dinozaurów, bo się na nich nie znam i później mi będziecie pisać, że ja się nie znam i źle mówię. Także jestem dinozaurem takim mniejszym. Zobaczcie, tak wygląda. Tylko muszę zdjąć mu tą czapkę, słuchajcie, z głowy. A nie wiem, jak to się robiło. Dobra, o, remove, okej. Nie, nie usunęła się. Dobra, nieważne, słuchajcie, będziemy z tym chodzili. Dobra, idę, słuchajcie, w takim razie do Belli. Idę ją tutaj wystraszyć. Zobaczymy, czy ona się wystraszy, słuchajcie, takiego dinozaura tutaj. Także lecimy. Dobra, gdzie ona jest? Uwaga.
Ej, tu jej nie ma. O, tutaj jest, dobra. Czekajcie, zajdziemy tutaj od tyłu. <laughs>
Ała, co to jest? Dinozaur?
Patrzcie na to!
Przecież one wyginęły! O nie!
Dobra, będę ją ganiał, będę ją ganiał, będę ją ganiał.
No idź stąd, dinozaurze! Ej, koleżanki, wy widziałyście, dinozaur tu jest!
Patrzcie, muszę ją ugryźć, muszę ją ugryźć.
Ała, on mnie bije!
<laughs> Dobra, gonię ją, gonię ją, słuchajcie.
O, ja mam jeszcze taki mieczyk!
O, schowała się do domku, dobra, będę tu przez okno wyglądał, zobaczcie. Będę wyglądał. <laughs> Zamknęła okna też. Co tu się dzieje?
Nie ma patrzenia.
Patrzcie, wszystko pozamykała.
Wszystkie zamykam.
Nie! Ej, nie mogę, muszę wejść drzwiami, słuchajcie, tutaj.
Na górę. Patrzeć.
Poczekajcie, spróbujemy wejść tutaj przez drzwi.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Łazi pod drzwiami!
Gdzie ona jest?
O nie, tak być nie będzie.
Ej, nie, nie widzi mnie, nie widzi mnie chyba.
To zobaczyć.
<laughs> Jak ucieka, słuchajcie, szybko.
A! Nie!
To nie, że jak ona się boi takiego małego dinozaura, to dużego to już w ogóle będzie masakra. Dobra, słuchajcie, ja uciekam, niech ona wyjdzie sobie z domku, może na taras czy coś, niech pomyśli, że jest wszystko w porządku, a ja zamieniam się, słuchajcie, w mega giganta, ale myślę, że zamienimy się nie w T-Rexa od razu, tylko w tego, to jest Triceraptor chyba, słuchajcie. Dobra, idziemy tym wielkim dinozaurem, to będzie coś, słuchajcie, epickiego, tylko muszę tutaj fowa sobie zwiększyć, bo nic nie widzę.
Muszę coś zrobić. Pyk.
Dobra, idziemy tym wielkim dinozaurem tutaj.
Mam kilof.
Będziemy zaglądali tutaj, słuchajcie.
I idę. A, co to jest?
<laughs> Patrzcie na to!
Nie! Ratunku!
<laughs> O ja taki wielki będę chodził tutaj.
Ratunku! Ja muszę zjeść. No! O, o.
Co ona robi?
O, nie. Ja muszę zjeść.
Patrzcie na to. <laughs> Ja tutaj stanę na...
Nie, ratunku! Ja zwiewam stąd!
<laughs> Co ona robi?
Do kopalni! On się na bank nie zmieści w kopalni!
Patrzcie. Dobra, słuchajcie, idę do jej domku. Muszę stanąć gdzieś na jej domku, żeby ona się zdenerwowała, że jestem na jej domku w ogóle. Tylko że ja tutaj nie dam rady wskoczyć ogólnie na górę. Nie wiem, jak ja mam tutaj wejść, słuchajcie, muszę coś wykombinować, czekajcie. Mam jeden blok w sumie tylko. Okej, tym blokiem to raczej tutaj nie wskoczę, słuchajcie. Muszę trochę dirtu tutaj zebrać i spróbować wskoczyć jej na górę, na domek. To będzie coś epickiego, jak uda się to zrobić, słuchajcie. Dobra, bierzemy, zbieramy sobie tutaj trochę dirtu, dobra.
Mam ekwipunki. Idę do domu.
Czy jestem w stanie... O, epicko.
Teraz idę sobie zrobić lepszy kilof.
Dobra, patrzcie na to. Patrzcie na to, jestem na górze, na domku. Dobra, epicko, na maksa. Dobrze, ten dinozaur nie jest groźny, więc ona, tak wiecie, no trochę się go boi pewnie, ale nie tak na maksa. Ja chodzę jej tutaj po dachu. Nie wiem, czy on...
Jak to wygląda?
Gdzie ona jest? O, jest tutaj.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Patrzcie na to, ona nic nie widzi w ogóle.
Okej.
Czekajcie, gdzie ona to buduje?
Tak. I uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Ja muszę tu zrzucić jej tutaj coś. O.
Ale wielki dom będzie.
Patrzcie. Dirta wrzuciłem.
Hm?
Nie wiem, co to było.
Co ona nie w ogóle nie patrzy do góry, no.
Muszę to zniszczyć.
Rzucam jej tam chleb.
Powiększę.
Patrzcie.
Co to jest? O? Co, o chleb? Znowu?
Nie.
Znowu?
Patrzcie, ona w ogóle tu nie zagląda, o co chodzi.
Chleb z nieba spada! Co to jest?
<laughs>
Złaź stamtąd! No idź stąd, to jest mój dom!
Dobra, będę tutaj na dachu normalnie sobie stał. Idę na taras, słuchajcie, o.
Co za skąd to się tu wzięło?
Będę na tarasie teraz, dinozaur na tarasie, zobaczcie na to, co się dzieje.
No nie. Idź stąd!
<laughs>
Idź stąd! No idź stąd!
Co ona mnie uderzyć nie może, o co chodzi?
No jak to? To mi się chyba śni!
<laughs>
Nic mu nie mogę zrobić! Idź stąd!
Dobra, zeskoczyłem, uciekam stąd, uciekam.
Jejku, ja muszę się jakoś zabarykadować tu.
<laughs> Dobra, słuchajcie, zamienimy się teraz w kolejnego dinozaura, zamienimy się w T-Rexa.
Jak mam to zrobić?
No teraz to się musi mnie przestraszyć, słuchajcie.
Potrzebuję więcej.
Mamy mieczyk, więc będziemy ją też atakować, słuchajcie, mieczykiem. No to będzie coś epickiego, ale mam jeszcze innego dinozaura, słuchajcie, mam takiego mega, mega wielkiego, zobaczcie. No ten to jest tak wielki, że ja nawet go nie widzę, słuchajcie, na ekranie. Jak ja tym przyjdę tutaj, to w ogóle będzie masakra jakaś.
Zbieraj się szybciej. Szybciej zbieraj się.
Dobra, gdzie ona jest?
Szybciej. Dobra, muszę się...
Jakim ja jestem wielkim dinozaurem teraz.
Co to ma być?
<laughs> Patrzcie na to.
Nie wierzę w to, co ja widzę.
No i mogę tu zaglądać i przez taras normalnie głową.
Muszę to zniszczyć.
Ej, do domku mogę chyba zajrzeć. Serio?
O nie, o nie. Co za gigant.
Ej.
Nie, tylko nie to.
<laughs> Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Czekajcie, muszę ją dogonić, muszę ją dogonić.
Muszę tak się zabudować, żeby on tu nie wlazł.
Gdzie ona jest?
Nie!
Aaaa!
Nie! Nie!
<laughs> Patrzcie na to!
Nie!
Muszę ją zdeptać, muszę ją zdeptać.
Do wody, do wody! On nie wejdzie. Nie wejdzie do wody.
<laughs> Jak nie wejdzie do wody, jak wejdzie? Zobaczcie na to, ja wchodzę normalnie.
Nie!
<laughs>
Nie! O nie! Idź stąd!
Dobra, uciekam, słuchajcie, uciekam, muszę się teraz w T-Rexa zamienić, tylko że ten był tak wielki, ten dinozaur, że to jest jakaś masakra. Dobra, słuchajcie, zamienimy się w T-Rexa.
Po co ten... A co to ten dirt tu robi?
Idziemy ją zaatakować teraz, słuchajcie.
Co to za dziura tu się zrobiła?
Teraz to będzie akcja.
To na pewno ten dinozaur to zrobił.
Ha!
Muszę to z... A ty co mi tu?
Ha!
No co to ciągle jakiś... Nie, bo ja mam pół HP!
<laughs> O, biegnę, biegnę, biegnę.
Idę stąd! Nie!
Ej, nie mogę wejść do domu, o co chodzi?
Muszę zjeść, muszę zjeść, muszę zjeść, muszę zjeść. O, o.
<laughs> To nieźle, słuchajcie, Bella jest trollowana.
To jest?
Dinozaury normalnie w naszym świecie.
Muszę jeść? Dobra.
To jest, słuchajcie, coś niemożliwego. Dobra, słuchajcie, ja zamieniam się teraz w siebie, przyjdę do Belli, będę udawał, że nic nie wiem w ogóle. Dobra, idziemy tutaj.
Gdzie te drewno?
Bella, cześć! Co tam, jak tam idzie budowa domku?
Słabo! Mógłbyś pomóc?
Dlaczego słabo? A pomóc?
No zobacz.
Ale ja nie lubię pomagać trochę.
Tak.
Mi się nie chce.
Musisz!
Co tam słychać ogólnie?
No weź mi pomóż tu zbierać.
Tutaj widziałem jakiś dirt ci się ponastawiał, co tu się dzieje w ogóle?
No, bo to w ogóle ten dirt to jakiś chyba, jak on się nazywa, dinozaur postawił.
Co? Co ty gadasz?
I tutaj były nagle jakieś wielkie...
Bella, ci się chyba coś śniło, przecież dinozaury dawno wyginęły, już ich nie ma w ogóle.
No ale mówię ci, że wielkie jakieś dinozaury się tu pojawiły i one mnie i stąd atakowały mnie.
Co ty gadasz, Bella? Kto cię atakował, dinozaury?
No dinozaury, przecież mówię wyraźnie.
Bella, ty się za dużo chyba filmów albo książek naczytałaś i jakieś głupoty teraz ci się śnią.
Nie. Ja nie oglądam często takich filmów.
No jakie dinozaury, Bella? No dinozaury wyginęły, tutaj nie ma już dinozaurów żadnych.
Normalne? No wiem, też tak myślałam i też mu tak powiedziałam, a on dalej mnie atakował.
<laughs> Ciężko z dinozaurem pewnie rozmawiać trochę, co?
No nic w ogóle do mnie nie gadał.
Bella, ty coś ściemniasz, to jest niemożliwe, ja ci nie wierzę w ogóle.
A i byłam u tych koleżanek. Nie wierzysz, nie wierzysz.
No jak mogły być tutaj...
Dobra, przyjdzie kiedyś do ciebie, to zobaczysz.
Do mnie ma przyjść dinozaur, no co ty zwariowałaś?
Tak, i był u mnie na dachu.
Jak to na dachu?
I na tarasie, i w domu.
Tak? No co ty gadasz?
Tak.
<laughs> Jak po domu ci chodzi dinozaur?
No. Tak, i właśnie muszę się zabarykadować i dlatego mógłbyś mi pomóc.
Ja nie wiem, Bella, coś ci nie wierzę w ogóle.
Serio ci mówię, muszę to szybko zrobić, bo żeby on tutaj nie Co to ma być? Vito! Vito, chodź tu!
<laughs> Patrzcie na to.
Szybko! Gdzie ty jesteś? O, tu się schował.
Patrzcie na to, muszę ją gonić.
Nie ma mnie.
Dobra, musimy ją dogonić tutaj, gdzie ona jest? Ej, nie ma jej, dobra. Czekajcie, zamienię się w siebie od razu. Dobra, pyk. Bella, gdzie ty jesteś? Wołaś mnie! Halo? Gdzie ty?
Tu jestem.
A tu? Co ty? Dlaczego się schowałaś w więzieniu?
No bo dinozaur był!
Co ty gadasz, Bella? Nie ma dinozaurów żadnych!
No gdzie ty byłeś przed chwilą?
No ja, no byłem tu koło domku.
Bardzo to jest ciekawe.
I ty mnie wołałaś, ja biegłem za tobą i ty nagle mówisz, że to jakieś dinozaury w ogóle.
Ale ciebie nagle nie było.
Ty jesteś jakaś niepoważna, Bella.
Serio mówię?
Serio ci mówię.
Ty coś kłamiesz.
Dlaczego ty wszystkie okna pozasłaniałaś w domu?
No bo mi tu zaglądał.
Kto?
No dinozaur.
Jaki dinozaur, Bella? Dawaj, opisz go, jak wyglądał.
Normalny. No różnie to było.
No jak różnie.
Bo były różne, małe i duże. I one chodziły na dwóch łapach, a drugie miały tak do góry.
<laughs> Co? Co?
No, w surykatach chodziły.
<laughs> Bella, weź idź się połóż lepiej, bo ty jakieś omamy masz chyba normalnie od tego budowania.
Ty masz omamy.
No jak dinozaury, to jest niemożliwe.
Ty nie. Albo to jest twoja sprawka.
Tak, moja sprawka, co ja mogę mieć wspólnego z dinozaurami?
No.
No zwariowałaś?
No, oglądasz czasem takie filmy.
<laughs> To, oglądam, ale to jak mam zostać dinozaurem? No co ty zwariowałaś?
A może coś zrobiłeś, żeby właśnie były tu dinozaury?
<laughs> No ciekawe, jak ja mógłbym coś zrobić? Ja nie potrafię podróżować w czasie, ani nic takiego.
No, nie wiem, czy ty nie potrafisz.
<laughs> Dobra, idę sobie od ciebie, buduj sobie, bo ja nie wiem, co ty w ogóle masz jakieś omamy dziwne, nie wiem, o co ci chodzi.
Już raz mi tutaj coś kombinowałeś. Idź sobie.
Dobra, słuchajcie, musimy teraz zrobić tak, że zespełnimy tutaj kilka dinozaurów i ja też tam będę, żeby wiecie, nie było, że to ja tutaj ją troluję, żeby ona się nie kapnęła, słuchajcie. Mamy tutaj różnego rodzaju właśnie jajka i możemy Proctosaurus, Dobra, zespełnimy kilka, słuchajcie, bo nie znam się na tych nazwach, więc po prostu zespełnimy sobie kilka dinozaurów i zobaczymy, co się tutaj wydarzy, słuchajcie. Tylko ja sobie... Czekajcie, tak, żeby ona mnie nie widziała. To podlecę z tej strony ogólnie, dobra. I tutaj, słuchajcie, to zespałnię. O, dobra, jest jeden. O, jest drugi. Jest trzeci i jest czwarty. Wow, ile dinozaurów. Dobra, chowam szybko to. Dobra, idę, okej, idę tutaj. Dobra. Jak tam, Bella, ci idzie budowanko?
No, idzie, idzie, bo mam bardzo dużo drewna, znalazłam w tym.
Ej, no widzę właśnie, fajnie ci... Ty, Bella, patrz, co tam jest!
Gdzie?
Ty miałaś rację, patrz, jakie dinozaury tu atakują.
No widzisz, chodzą dinozaury, ej, ale co tam jest, że one padły?
Ła! Ej, dawaj, musimy je zaatakować, dawaj!
Ale ja nie.
No dawaj, chodź, bo nam zniszczą całe miasto. Patrz, jaki wielki.
Gdzie do mojego domu? Idź stąd! No, kwiatka przez siebie zepsułam!
Patrz, on wchodzi do twojego domu.
No idź stąd!
Widzisz? A ty mówiłaś, że to ja coś zrobiłem, przecież tutaj normalnie faktycznie żyją dinozaury. O.
No łazi po moim domu!
Jaki on jest wielki w ogóle, co tu się wydarzyło?
Ale ma długą szyję. Zobacz, jaką ma długą szyję.
Ogromny jest. Ej, ale były też tu inne i nie wiem, gdzie one teraz są w ogóle.
No, gdzie? Idź stąd!
O, patrz, tutaj jest kilka takich groźnych.
Stąd. Gdzie? Gdzie?
Patrz, patrz, małe takie.
Gdzie? One są najgorsze!
No one są najgorsze, dawaj, atakuj.
Idź stąd, idź stąd. O, coś wypada z nich.
O, dobra. Ej, wypada z nich mięso normalnie.
Co z nich wypada?
Ej, to spoko.
Takie dziwne chyba mięso to.
Ale ten jest wielki.
Jaki tu jest?
Ej, on się uczepił twojego domu w ogóle.
Patrz!
O, ten jaki.
O ja.
Uważaj z tyłu, za tobą!
Trochę ładnie wygląda.
Za tobą, za tobą!
Nie! Ten nie! Ten nie jest ładny!
Ten nie jest ładny.
Zabieraj go stąd!
Dawaj go, atakuj!
Nie! Ja do domu! Nie, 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 nie.
Atakuj go! Czekaj, ja uciekam, chowam się też do ciebie.
Tu nie wejdzie. A masz! No!
O jacie. Widziałaś? Ty miałaś rację, uciekaj, chowaj się do domu!
Au! No idź stąd! No!
Miałaś rację, jest tu pełno dinozaurów jakichś dziwnych.
Wejdę na górę. Ja muszę zjeść coś.
Co tu się wydarzyło, Bella?
Ja muszę coś zjeść.
To jest jakaś masakra.
O nie! W takim razie ja zakładam swój strój
I widzisz, to nie ja zrobiłem. One faktycznie tutaj żyją.
i jestem ready! <laughs> Haha!
Jesteś ready?
Gdzie jesteście, cwaniaczki? A masz, a masz, a masz, a masz, a masz, ja ci nic nie zadaję! Nie, zostawcie mnie! Nie, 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 mój strój jest za słaby.
Bella, gdzie się schowałaś?
O nie.
Chodź na taras. Chodź na taras.
Na taras? A po co na taras?
Chodź.
Ja się z nim już nie biję, bo ja nie mam siły.
Chodź na taras.
Człowieku.
O, patrz, to jestem ja.
Gdzie ty jesteś?
Zobacz.
Gdzie?
Tu. Skaczę.
Ty?
No.
No nie mówiłam, że to ty?
Jestem dinozaurem, Bella.
Był taki dinozaur u mnie.
<laughs> Jak ci się podoba?
W ogóle.
W ogóle? A ten?
Brzydki.
A ten jak ci się podoba?
Nie! Ten jeszcze gorszy.
<laughs> Bella, to ja chciałem cię strollować dinozaurami w dzisiejszym odcinku właśnie.
No i mówiłam, że to ty.
Udało mi się?
Trochę tak.
Trochę tak. Dobra, udało mi się, słuchajcie, strollować Bellę. Troszeczkę się zdenerwowała. Tylko że ja serio nie wiem, Bella, jak teraz usunąć te dinozaury z tego świata, więc chyba zostaną z nami na zawsze tutaj już.
Aha. Coś wypadło.
Co wypadło? O, on tam chodzi po mieście, zobacz, jak to wygląda.
O, jakieś mięso.
Co tu się dzieje?
No nie, ja sobie zrobię tutaj schronienie, a ty sobie radź.
Ja do ciebie się schowam.
Nie.
Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że odcineczek dzisiejszy z trollowania wam się spodobał. Jeżeli chcecie, żeby Bella mnie jakoś trollowała, to piszcie w komentarzach, co ona ma zrobić, albo piszcie, jak ja mam znowu strollować Bellę w kolejnym odcinku, także dajcie koniecznie znać. Ja mam nadzieję, że wam się podobało, stawiajcie łapy do góry, subskrybujcie kanał, wpadajcie na vitoshop.pl.
No.
My się widzimy jutro w kolejnym odcineczku. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa.